Dzień dobry, bąbelki. Dzisiaj jest fantastyczny, słoneczny dzień i będę dzisiaj <laughs> testować chipsy. O, ktoś mi je niesie. Niesamowite. Kto to taki? Dzień dobry. To nasz fantastyczny gość, Karol. Dziękuję. To jest, to jest dedykacja. To jest oddanie. Dziękuję bardzo. O, oto i one, chipsy. <laughs> Proszę bardzo. Są to chipsy. Dziękuję bardzo. Super. <laughs> Są to chipsy firmy Golden Crisps. E, albo Innocence. Nie wiem. Zdecydujcie sami. To jest nazwą firmy. Nie, tutaj jest chyba nazwa firmy Rubio. Mogliby się zdecydować. W każdym razie jest to Honey Mustard Mustard au Miel Potato Crisps Croustille Premium Flavor Croustille Premium. Mm. Jest to e, paczka chipsów, którą kupiłam w Żabce w Nowęcinie. W ogóle bardzo polecam tutejszy ośrodek. Jest to zamek w Nowęcinie. Bardzo pyszne jedzonko, bardzo piękny nocleg, pokoiki, picuś glancuś. Tak, to była reklama. Niesponsorowana, po prostu. Czyli to nie była reklama. Czy była? Nie wiem. Kochani, nieważne. Ważne są chipsy. To są chipsy. Jak możecie się dowiedzieć, z angielskiego do francuskiego, ale w wolnym tłumaczeniu to znaczy chipsy ziemniaczane o smaku musztardy miodowej. Są wegańskie, mam nadzieję. Mają miód, więc są wegetariańskie lub wegańskie dla wegan, którzy uznają miód. Są różni. Ja na przykład uznaję miód, ale zawsze go dostaję od rodziców, albo, bo jest bardzo drogi, albo biorę z pasieki, która jest sprawdzona. Nigdy z marketu. Nie. Nie. No dobrze. Zobaczmy, co tutaj, co to jest w ogóle. Pachną dobrze. Są czerwone w ogóle. Nie spodziewałam się tego. Kochani, oto chips. Chips. Pachną, pachną trochę jak, kurczę, jak one się nazywały? Takie crunch chipsy paprykowe. Mam nadzieję, że to nie będzie paprykowe, bo ja nie lubię chipsów paprykowych, zwłaszcza właśnie takich o takim kształcie. Lubię bardziej grube takie, albo y, są takie też chipsy w kotle robione, z, o, octowe z solą, to ja bardzo lubię. Ja ogólnie nie przepadam za chipsami. Nie są to moje jakieś Nie jest to moja ulubiona przekąska, ale właśnie jak wiem, że będę mogła się podzielić z dużą grupą ludzi, a nie jeść sama, to chipsy nabywam. Też dla Was poświęcenia dokonuję. Dobrze. Mają bardzo, bardzo ciekawą strukturę, jakby uczucie gryzienia ich. Nie wiem, jak to określić. Nie są takie jak zwykłe chipsy. Czy to są chipsy robione w kotle? Nie wiem. Jakby były robione w kotle, to pewnie byłoby napisane. Bo mają taki bardziej ziemniaczany jakby smak. Może dlatego, że są z ziemniaków, a nie z proszku ziemniaczanego. Nie smakują jakoś super bardzo musztardowo. Smakują na pewno miodowo. A tutaj o smaku miodu i musztardy. Aromat o smaku miodu, więc tu nie ma miodu. Tak naprawdę. Hmm. Nie powiedziałabym, że są jakieś super. Ja bardzo lubię intensywne, dlatego właśnie takie octowe z solą. A to są takie spokojne, że mają smak, są dosyć słodkie. Powiem szczerze. Były jeszcze takie o smaku barbecue, ale nie kupiłam ich, bo, bo nie lubię barbecue. Poza tym nie jem mięsa. Ani nie piję go. <laughs> Ojej, jak jest jasno, nie? Także ogólnie, in general, patrzcie, patrzcie na chrupkość. Spoko jest ta faktura, spoko jest ta faktura. Smak bym powiedziała dosyć neutralny. Raczej nie kupię ich jeszcze raz i nie, nie będę się nimi zajadać, więc jeżeli ktoś lubi niezobowiązujące chipsy, które, którym można się oprzeć i nie jeść ich w kółko, to sięgnęłabym po nie. Kosztują sześć złotych, więc jak na takie premium opakowanie, tutaj taki, prawda, e, luxurious feeling, luxurious design, francuskie chips by Rubio. Czy ja jestem głupia? Moutarde au miel. Czy to jest po hiszpańsku? To jest flaga Hiszpanii. Jest napisane Made in Spain. Przepraszam wszystkich. Przyznaję się do błędu.
Sorry. Ja znam czeski trochę, niemiecki, angielski, francuski tak. Coś tam się uczyłam, ale, ale bez przesady, więc, więc cóż, zwracam honor. Nie będę tego nagrywać jeszcze raz, bo już otworzyłam opakowanie i też nie będę udawać, że wiem wszystko, że zjadłam wszystkie rozumy. Także tutaj przed Wami właśnie składam przyznanie się do błędu i napiję się wody, ponieważ jest co? Ciepło i trzeba co? Zostać nawodnionym. Water, aqua, wasser, lo, woda, wodiczka. Ważna sprawa. Nasza wspólna. Mam brudną szklankę, bo ją bardzo wymacałam. Dobrze, kochani. I kochane. Au! Jezus, myślałam, że mrówka mnie gryzie, a to chipsa, paczka mi się wgryzała rożkiem. O, rety. To jest bardzo dużo mrówek. Przed chwilą widziałam taką czerwoną. Taką. Czajcie? No dobrze. A bardzo przyjemne, przyjemny jest feeling do palców oblizywania tutaj w tym przypadku. Całkiem taki słodkawy. No ale cóż, nie będę tutaj więcej Wam czasu zabierać. Każdy ma swoje sprawy, każdy ma swoje chipsy do zjedzenia, swoje biznesy do załatwienia. Każdy, każda. Gender neutral język, bardzo to chcę wprowadzić do swojego słownictwa, dużo częściej używać tego, gdyż sama jestem osobą e, nieidentyfikującą się jako jakaś tam konkretna. Tak, więc e, tutaj przed Wami staję naga w swoim wyznaniu i, i, i po prostu już pa. Co będę tutaj trąbić, no nie?